Dzień dobry, witam wszystkich, kochani. Myślę, że się zmieszczę w tym czasie. Kochani, w tym roku kapituła konkursu Świat Przyjazny Dziecku po raz pierwszy uhonorowała 4 firmy nagrodami specjalnymi. To przedsiębiorstwa z bogatą historią, doskonałymi produktami, od lat wspierające konkurs organizowany przez Komitet Ochrony Praw Dziecka. Pierwsza nagroda specjalna została przyznana sieci sklepów Smyk za markę Smiki. Smyk, jak wiemy, to najstarsza sieć sklepów dla najmłodszych w Polsce, wspierająca konkurs właśnie od pierwszej edycji. Jest kultową marką produktów dla dzieci o rozpoznawalności sięgającej niemal 100%. Obejmuje ponad 200 sklepów w naszym kraju, doskonale znany wszystkim sklep internetowy smyk.com, a także kilkadziesiąt sklepów za granicą. Ale przejdźmy do marki Smiki. Są to zabawki dla dzieci w każdym wieku, które mają za zadanie wprowadzać je w świat wyobraźni i przygody. Są to m.in. zabawki pluszowe, zabawki edukacyjne, kreatywne. Produkty Smiki wyróżniają się ciekawym wzornictwem, funkcjonalnością, bezpieczeństwem, a wszystko to w bardzo atrakcyjnej cenie. Kolejną wyróżnioną przez nas firmą jest TM Toys. Firma TM Toys jest obecna na rynku zabawek od 1997 roku. To firma, która doskonale czuje najnowsze trendy, wie, czego pragną dzieci i od lat daje im wspaniałe, bezpieczne zabawki uznanych światowych producentów. Produkty TM Toys wielokrotnie zdobywały nagrody w Polsce i za granicą. Firma, można powiedzieć, że jest najbardziej prężnie rozwijającą się w Polsce. Posiada biura w Szczecinie, w Warszawie, a nawet w Hongkongu. Zabawki są dystrybuowane niemal w każdym sklepie w naszym kraju. Oprócz importowanych produktów firma posiada wiele marek własnych, jak wspaniałe bańki Frublu czy ukochany przez dzieci Gang Słodziaków. To firmie TM Toys zawdzięczamy rozwój na naszym rynku marki Ravensburger, też na pewno wszystkim znane, w tym puzli 3D. To właśnie TM Toys jest dystrybutorem doskonałej gry Rummikub i wreszcie dzięki tej firmie nasze dzieci mogą przenosić się do świata realistycznych zwierzątek Schleich. Lista doskonałych zabawek oferowanych przez TM Toys jest bardzo, bardzo długa. Wspomnę jeszcze tylko o kostce Rubika i prezentowanym wcześniej Gravitraxie i figurkach, które chyba znają wszyscy chłopcy, jak Roblox czy Fortnite. Nagrodą specjalną uhonorowaliśmy również firmę Wader Woźniak. To wyjątkowa firma, która świętuje w tym roku wielki jubileusz. Jedna z najbardziej rozpoznawalnych polskich marek, obdarzona ogromnym zaufaniem klientów i partnerów w biznesie, obchodzi 30. urodziny. Działalność Firmy w branży zapoczątkował w latach 60. pan Ryszard Woźniak, senior rodu. Firma mieściła się wtedy w malutkim zakładzie, niewiele większym od garażu, a dziś ta potężna firma ma ponad 85 tysięcy metrów kwadratowych. Marka jest bardzo lubiana i obecna w ponad 70 krajach na świecie. Oferta Wader Woźniak liczy setki wzorów zabawek, w tym na licencji Disneya czy Nickelodeon. Co roku też powstają nowe produkty, to między innymi samochody, klocki, zestawy naczyń, garaże, trasy i cała gama zabawek do piasku. Można powiedzieć z całym przekonaniem, że zabawki Wadera to gigant na rynku, które kochają zarówno dzieci, jak i rodzice. Są funkcjonalne, bezpieczne, bardzo, bardzo trwałe i edukacyjne. I co najważniejsze, wszystkie produkowane w Polsce. Specjalne wyróżnienie należy się również firmie Bright Junior Media, twórcy marki Chuchu. Kilkanaście lat temu Bright Junior Media stworzyła jedną z najbardziej rozpoznawalnych marek zabaw edukacyjnych w Polsce. Pierwsze książeczki Chuchu pojawiły się w 2009 roku i od razu zdobyły zaufanie rodziców i dzieci. Katalog ich produktów stale się poszerza i zaskakuje naprawdę wyjątkowymi, innowacyjnymi projektami. Wszystkie produkty, wszystkie projekty Chuchu są dopasowane do wieku dziecka, przemyślane i wszechstronnie rozwijają maluchy. Bardzo dziękuję i wszystkim laureatom 18. edycji konkursu serdecznie gratuluję.